Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale YouTube. Dzisiaj postaram Ci się pomóc w uzyskaniu odpowiedzi, dlaczego nie warto złościć się na ludzi, którzy myślą kompletnie inaczej od Ciebie. Ty mówisz do nich o swoich oczywistych prawdach, oni przekrzywiają głowę i mówią: nie, to jest niemożliwe. Mówisz bzdury. To kompletnie nie trzyma się logiki. I wtedy możemy albo się pogniewać, trzasnąć drzwiami i wyjść, lub też spróbować zrozumieć, dlaczego oni tak mówią, dlaczego tak myślą. Czy wiesz, że ty i ja jesteśmy dokładnie tacy sami, dokładnie zbudowani z przekonań, z wartości, które w naszej głowie, w naszej, w naszej podświadomości zakotwiczały się latami. Więc jak możemy mieć pretensje do kogoś, kto kompletnie myśli inaczej niż my? Jego przekonania mają prawo być inne niż nasze, a wyskakują czasem w momentach najmniej przewidywalnych i albo nas wkurzają, albo też nie. Albo sprawiają, że są mocną i silną naszą tarczą, obroną. One bronią poczucia naszej wartości. To jest tarcza. To jest tarcza, która filtruje wszystko to, co nas spotyka. Na pewno zauważyłaś, zauważyłaś, że są ludzie, którzy są gotowi na zmiany, są gotowi na komunikację z innymi ludźmi bez skrępowania, myślą pozytywnie, nie boją się, są kreatywni, a inni nie. Często wycofani, muszą sprawę przemyśleć i bardzo trudno im cokolwiek w swoim życiu zmienić. I przekonania to właśnie to, co nas z jednej strony buduje, a czasem, mogę powiedzieć to z pełną odpowiedzialnością, rujnuje. Dlatego, że przekonanie, że codziennie jedno piwko czy jedna lampka wina jest okej, to chyba raczej nie jest najlepszy pomysł. Natomiast mówię tu o zdrowiu, już się odzywa e, czerwona lampka w mojej głowie, ponieważ jak wiesz, również jestem ekspertem spersonalizowanej profilaktyki zdrowia opartej na testach medycznych, więc temat zdrowia jest mi, jest mi bardzo bliski. Ale wracamy do przekonań.
Dlatego jeżeli rozmawiasz z kimś i chcesz go przekonać do swojej racji, to pamiętaj, że dla ludzi często opinia staje się faktem i będzie bronił tego za wszelką cenę. Dlatego nie da sobie tego zabrać, bo poczuje się nagi. Będzie nagle musiał coś zmienić, zostawić. To nie jest jego. Więc nie oczekuj, że rozmawiając z osobą, która, która jest taka bardzo hermetyczna, która wszystkiego się boi, że będzie gotowa na to, co ty jej na przykład oferujesz. I warto to zrozumieć, nie złościć się, bo to jest tak, jakbyśmy atakowali jego ego, o które on się bardzo troszczy. I on nie chce innego myślenia. Ten proces zmiany sposobu myślenia, zmiany przekonań u każdego z nas jest inny. Tutaj już zdecydowanie nastawienie do zmiany odgrywa kluczową, kluczową rolę. Natomiast przesłaniem mojego dzisiejszego z Tobą spotkania jest to, żebyś zrozumiała, zrozumiał, że ludzie mają prawo do swoich przekonań, nie muszą się z Tobą zgadzać i Ty się z tego powodu nie złość. Zostaw to. Nie naciskaj, nie napieraj swoich racji, swoich prawd. Prawd jest tyle, ile oczu na nią patrzy. I tak jest z przekonaniami. Niepotrzebny jest wróg. Zobacz w tym człowieku coś zupełnie innego, co akurat być może, że tobie służy. I być może, że ten obszar dotyczący przekonań, które są zupełnie inne, nie musi być powodem waszego rozstania, zaprzestania jakichkolwiek spotkań, bo każdy człowiek ma coś, co chce i wie o czymś, o czym chciałby wiedzieć inny. I pamiętajmy, że słowa mają wielką moc i warto osobę, która tak mocno i kurczowo trzyma się swoich przekonań, a ty wiesz, że sobie mocno szkodzi, Bo ty znasz fakty, a on być może tylko opinię. Dlatego warto nad osobą, z którą rozmawiasz i chcesz przekonać do siebie, rozbudź w nim taką wizję. Zapytaj go, co by się stało, gdybyś pomyślał troszkę inaczej. Co by się stało, gdybyś wprowadził swój codzienny rytuał swoich wszystkich nawyków, na przykład półgodzinne spacery. Bo to może być ktoś, kto uważa, że dla swojego zdrowia to nie warto nic robić. Pomyśl, jak twoje życie stałoby się bogatsze, ile mógłbyś zrobić więcej, gdybyś był zdrowszy, gdyby twoja kondycja fizyczna była zdecydowanie lepsza. Dlatego roztaczajmy, roztocz taką wizję nad kimś, bo to on sam podejmie decyzję, że chce zmiany, że chce się zbliżyć do twoich przekonań. I jeżeli tak zrobisz, to chcę, żebyś pamiętał, pamiętała, że każdy ma swoją taką dumę i nie chce być od razu ograbiony z tych swoich przekonań, które niosły go przez całe życie i on się tak naprawdę bardzo dobrze z nimi czuje. I nie chce tego zagrożenia. Ale jeżeli roztoczysz przed nim wizję, to będzie się czuł bezpiecznie. Bo pamiętaj, że mózg lubi stare, nie lubi nowego. Nowe wymaga zmiany, wymaga nauki, wymaga wysiłku, wymaga kreatywności, a wewnętrzny krytyk się tym, nie tym się karmi, tylko właśnie tym starym. Dlatego jak chcemy zmienić czyjeś przekonania, to my mu zabieramy jego ochronę, jego broń. Jak mówiłam wcześniej, nie naciskaj, bo opór będzie zdecydowanie większy. Dlatego zadajmy właśnie pytanie, a może tak pomyśleć, a może byś pomyślał inaczej o swoim zdrowiu? A może byś pomyślał inaczej o swojej pracy, na którą tak narzekasz tutaj, że ten szef tak cię, tak cię gnębi. Może byś pomyślał, że warto ją zmienić, bo narzekasz i nic nie robisz, bo się boisz. I zapytajmy, jakie przed tobą roztoczyłyby się na przykład możliwości.
Właśnie gdybyś się odważył na zmienić pracę w tej i tej firmie, bo zobacz, z kim ona współpracuje. Odważ się, bo widzisz, że ten ktoś ledwo wiąże koniec z końcem, ciągle marudzi, ciągle narzeka. Jeżeli to jest ktoś dla ciebie bliski, to wtedy to przekonanie o tym, że ten etat, na którym on jest, jest przypisany dla niego do końca życia, warto to zmienić, bo my chcemy mu po prostu pomóc. Więc nakierujmy jego myśli na korzyści, dla niego na korzyści. Co się stanie, gdy zaczniesz myśleć inaczej? Co się stanie, gdy się na to odważysz, gdy roztoczysz wizję, co będzie, gdy po to sięgniesz, co będzie, gdy tego dotkniesz, gdy tego doświadczysz. Zobacz, inni w tej firmie pracują, jeżdżą po świecie, a ty siedzisz na tym stołku tyle lat i cały czas marudzisz i zrzędzisz. Widzisz, że zacząłeś chorować i czujesz się coraz gorzej? Warto to zmienić. Warto zmienić to przekonanie, że inni decydują o twoim życiu, bo jesteś tutaj naprawdę przez chwilę. Dlatego podsumowując, nie walczmy z przekonaniami innych, starajmy się zrozumieć, zadać pytanie, co by było, gdybyś pomyślała, pomyślał inaczej. Wejdźmy na sekundę w buty tej drugiej osoby, gdy chcemy dla niej dobrze i bądźmy wyrozumiali, bo pamiętajmy, że słowa mają wielką, wielką moc. I używajmy ich po to, żeby ludziom przypinać skrzydła, a nie mówić, że są głupi. Przecież my też mamy swoje przekonania, z którymi ktoś być może się nie zgadza. I zauważ, jak ty się zachowujesz, gdy ktoś próbuje je zmienić. O? Jak się czujesz? Jeżeli to, o czym przed chwilą mówiłam, jest dla ciebie ważne i zapaliło może jedno czy dwa czerwone światła, podziel się tym, tym nagraniem z innymi, zasubskrybuj mój kanał, będzie mi niezmiernie miło i życzę Ci tej może nie pracy, ale obcowania z przekonaniami innych, takimi lekkimi, łatwymi, bez nerwów, bez stresu, bo każdy z nas jest inny i nikt nie chce czuć się zagrożony. Do następnego, do usłyszenia.